W czym ten sakrament posłania dla małżonków by się wyrażał? Przede wszystkim chyba najprościej to we wszystkim tym, co odnosi się do budowania kościoła domowego. A kościół domowy charakteryzuje się budową wspólnoty, czyli w tym wypadku to posłanie, odpowiedzialność za zbawienie innych wyraża się w posiadaniu dzieci. To jest pierwsza, chyba najbardziej naturalna rzecz. Nie? Oczekujemy, że małżonkowie w sakramencie małżeństwa będą mieli dzieci, które oczywiście będą wychowywane potem w wierze rodziców. A zatem kolejny element posłania to jest odpowiedzialność za edukację tych dzieci. Nie, problem dzisiaj mamy taki, że często nawet ludzie, którzy są, że tak powiem, może nie jakoś gorliwi w swojej wierze, ale są przeciętnymi katolikami, zapominają na przykład o chrzcie swojego dziecka. I przychodzi pierwsza komunia i ze wstydem przychodzą, proszę księdza, no dziecko nie jest jeszcze ochrzczone. Ale czemu? No przecież chodzicie co niedzielę do kościoła i tak dalej. A wie ksiądz, tak jakoś wyszło, zapomnieliśmy. A to jest też właśnie element ich posłania. Element, który służy temu, aby to, co narodzi się w tym małżeństwie, otrzymało także wychowanie w wierze rodziców, wychowanie chrześcijańskie.